Cześć, dzisiaj zrobimy sobie aktualizację philodendrona Pink Princess. O, a na górze zaczął się jakiś remont. Ktoś tam wierci, mam nadzieję, że nie będzie tego słychać jakoś bardzo. Chociaż właściwie to i tak jest obok akwarium, które cały czas hałasuje, chlupie woda, więc wydaje mi się, że może być troszeczkę głośno. Średnie miejsce wybrałem. Więc tak, jeżeli chodzi o te jego przebarwienia, tutaj mamy kolor różowy na tym liściu, chyba taką największą przestrzeń. A tak, jeżeli chodzi o resztę, to raczej mamy tylko małe plamki. No może tutaj wyżej było, o, ten liść był też ładny. I tutaj, jeżeli chodzi o takie najbardziej różowe, to był ten. No ale niestety tutaj przysychać zaczął. Jeżeli chodzi o tą górną część, no to ma dość małe liście, ale wydaje mi się, że jest to spowodowane tym, że nie ma się po czym piąć, bo jest tylko przyczepiony do tyczki bambusowej, więc nie może się nigdzie ukorzeniać korzeniami powietrznymi. A jeżeli chodzi o jego uprawę, no to dalej jest w keramzycie, tak jak w poprzednim filmie, gdy go przesadzałem do keramzytu. Akurat nie do tej doniczki, bo tam to była mniejsza, jak na początku go kupiłem, ale dalej tak samo w keramzycie, uprawa hydroponiczna. Dodatkowo jeszcze dosadziłem mu tutaj philodendrona Green Princess, jakąś małą sadzonkę, z którą właściwie nie miałem co zrobić, więc stwierdziłem, że mogą sobie rosnąć razem. I co, jeżeli chodzi o to, czy jestem z tej rośliny zadowolony, to tak średnio, no bo ma dość dziwny pokrój, ma aktualnie półtora metra, nie jest zbyt dekoracyjna, ale też myślę, że fajnie było poznać tą roślinę. Zastanawiam się, czy nie pociąć jej za jakiś czas, ewentualnie może na pół nawet, tak żeby była dalej wysoka, ale żeby może była gęstsza. Zobaczymy. Zastanawiam się właściwie, co z nią zrobić. Więc co? Skończymy sobie tą aktualizację. Pokazałem, jak ona aktualnie wygląda. Może za jakiś czas pojawi się film jeszcze z jej cięcia, z ukorzeniania. A ja zachęcam do zostawienia łapki w górę, zostawienia subskrypcji, tak żeby nie ominąć kolejnych filmów, kolejnych aktualizacji innych roślin, bo jest tego trochę. Więc co? Na razie, cześć, cześć.